Witam, panowie inwestorzy i traderzy. Usługa informacyjno-analityczna jest w kontakcie GURU.Markets. Zacznijmy od danych podsumowujących korporacje. Przyjrzyjmy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo poniżej. W razie konieczności możliwe jest wstrzymanie odtwarzania filmu. Sugerujemy przyjrzeć się bliżej każdemu parametrowi organizacji. Teraz przeanalizujemy z Tobą aktualne wskaźniki korporacji. Levi Strauss & Co. Ticker LEVI. Niniejsza recenzja została sporządzona w oparciu o aktualne dane z dnia 12 lipca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Levi Strauss & Co należy do podkategorii Clothing Brands. W ocenie bierze udział 47 organizacji. Wynik badanej firmy przedstawia się następująco: 2,5 na 10 punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi 1,4 punktu. Jeśli spojrzeć szerzej, w kontekście rynku akcji w ogóle, widzimy, że średni wynik dla całego rynku wynosi 1,8 punktu. W porównaniu z wynikiem 2,5 punktu Levi Strauss & Co. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Levi Strauss & Co i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu 12 miesięcy akcje Levi Strauss & Co wykazał dynamikę na poziomie 19,4%. Wobec dynamiki cen w podkategorii na poziomie 11,9%. Kapitalizacja rynkowa organizacji Levi Strauss & Co wynosi 8,67 miliarda dolarów. Przy kapitalizacji rynkowej wynoszącej 277 miliardów dolarów podkategoria ta jest warta 1,5 miliarda dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na 0,55 miliarda dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 52 miliardy dolarów. Porównując akcje giełdowe i wartość księgową, możemy zobaczyć następujące informacje. Zajęty udział Levi Strauss & Co w podkategorii przy ocenie kapitalizacji giełdowej wynosi 3,128%. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi 1,45%. Ocena udziału organizacji w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła minus 1 punkt. Zobowiązania spółki wynoszą i 584 tysięczne miliarda dolarów.
Zobowiązania finansowe w stosunku do kapitalizacji księgowej wynoszą 107% kapitału. Ocena zadłużenia spółki zła, minus 1 punkt. Wskaźnik ceny rynkowej do zysku spółki wynosi 21,4. Średnia dla podkategorii wynosi 27,8. Ocena wskaźnika wartości giełdowej do zysku w porównaniu do spółek z podkategorii dobra 1 PKT. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 405 milionów dolarów. Przewiduje się, że zyski w ciągu następnych 12 miesięcy wyniosą 570 milionów dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią dobry 0,5 PKT. Stosunek wartości przedsiębiorstwa do przychodów wynosi 1,4. Średnia w podkategorii wynosi 1,6. Ocena wskaźników giełdowych cen do przychodów w porównaniu do wskaźników spółek z podkategorii dobre 0,5 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 6,330 mln dolarów. Oczekuje się, że przychody w ciągu najbliższych 12 miesięcy wyniosą 8,160 mln USD. Ocena wskaźników prognozowanej sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry 0,5 PKT. Marża sprzedaży wynosi 6,4%, przy średniej tej podkategorii wynoszącej 5,8%. Ocena rentowności na tle wskaźników podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 3,327%. Jest to o 6% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi 464 tysiące dolarów, podczas gdy w podkategorii jest to 494 tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału zakładowego przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra 0,5 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika wynosi 21,7 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii 17,7 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 339 tysięcy dolarów.
Podkategoria 308 tysięcy dolarów. Ocena udziału przychodów przypadających na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Akcje krótkie stanowią 7,1% w porównaniu do średniej dla tej podkategorii wynoszącej 5,7%. Wskaźnik RSI 14 pokazuje poziom 81% dla firmy Levi Strauss & Co. Podczas gdy w podkategorii poziom RSI 14 wynosi około 58%. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 21,96 dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena akcji spółki wynosi około 22,93 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna dla wszystkich, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte wcześniej w danym sezonie przez system informacji i odniesienia oceny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny papierów wartościowych Levi Strauss & Co. System informacyjno-odniesieniowy oceny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj oferty, ponieważ ten film jest recenzją. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i odniesień GURU.Markets.